Trzydziestopięcioletni Dariusz z Warszawy zaginął po sylwestrowej imprezie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Przez tygodnie rodzina szukała go bezskutecznie, aż wstrząsająca prawda wyszła na jaw, a finał tej historii okazał się tragiczny. Zgodnie z ustaleniami śledczych i prokuratury, mężczyzna został bowiem zamordowany przez swoich kolegów podczas alkoholowej libacji. Po kłótni jeden z nich ugodził Darka nożem w szyję, a następnie wraz z drugim uczestnikiem imprezy postanowił ukryć zbrodnię. Zwłoki zawinięto w dywan i zakopano w lesie w Aninie. Sprawcy przez wiele dni udawali, że nic się nie stało i żyli jak gdyby nigdy nic. Zatrzymano ich dopiero w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy śledczy dotarli do dowodów i wyciągnęli przyznanie się do winy. Proces zakończył się wyrokami skazującymi. Tomasz B., główny agresor, został skazany na karę dożywotniego więzienia, a jego pomocnik, Paweł Z., usłyszał karę roku i sześciu miesięcy pozbawienia wolności.